Ptaszek zafurkotał jeszcze raz. Trafił w lampkę, która spadła prosto na katastrofę. Na szczęście nic się o nim nie stało. Tylko katastrofa przestała chrapać i wyskoczyła z łóżka. Ptaszek zafurkotał jeszcze raz. Trafił w lampkę, która spadła na... A, to już po... <laughs> Na szczęście nic się nic nie stało, tylko katastrofa przestała chrapać i wyskoczyła z łóżka. Uwaga, lampy spadają, zawołała trochę nieprzytomnie. Wtedy do pokoju wleciała mucha. Bzyk, bzyk i wszedł pan Kuleczka. Ptaszek na ich widok natychmiast dał popisowy koncert furkotania. To wróbelek, zawołał pan Kuleczka. Bzyk, bzyk, lepiej się schowaj. Zdaje się, wróbelki bardzo lubią muszki. Zgrabnym ruchem odsunął bzyk, bzyk słoik, a gdy tam wleciała, zakręcił tą przykrywką z dziurkami i odstawił. Jak wróbelki lubią muszki, to dlaczego pan zamyka bzyk, bzyk? Zaprotestowała katastrofa. Wróbelek latał to tu, to tam, a wszyscy usiłowali nadążyć za nim oczyma. Nawet bzyk, bzyk zza słoikowej szyby. Sprawa jest poważna, powiedział pan Kuleczka. Zaraz zobaczycie. I zaprowadził ich do kuchni. Tędy wleciał, wyjaśnił pan Kuleczka, pokazując uchylone okno. Ale wszyscy patrzyli na podłogę. Leżały tam obrazki, które jeszcze wczoraj wisiały na ścianie. Pudełka z przyprawami, które jeszcze wczoraj stały na półeczkach. Książki kucharskie, papiery i mnóstwo innych rzeczy, które wzięły się nie wiadomo skąd. Wyglądało to gorzej niż kącik papcia i katastrofy po całym dniu świetnej zabawy. On na pewno nie zrobił tego specjalnie, zawołała katastrofa. Oczywiście, że nie, powiedział pan Kuleczka. Tylko bardzo się boi, bo tutaj mu okropnie ciasno. Musimy go wypuścić, stwierdził stanowczo Cypeć. Wrócili do pokoju, zamknęli drzwi, a pan Kuleczka odsunął zasłony i otworzył szeroko okno. Zrobiło się trochę chłodno, ale nikt nie narzekał. Chodziło przecież o ważniejszą sprawę. Wróbelek najpierw nie bardzo wiedział, po co to wszystko, ale gdy zaczęli zamachiwać rękoma, łapami, skrzydełkami, co tam kto miał, zafurkotał krótko i zaraz był za oknem. Szkoda, że się z nami nie pożegnał, powiedziała katastrofa. A mnie się zdaje, że słyszę jeszcze jego furkotanie, zdziwił się Cypeć. Katastrofa przez chwilę nasłuchiwała, ale potem krzyknęła. Jakie tam furkotanie? Zapomnieliśmy o bzyk bzyk. I wszyscy rzucili się wypuszczać bzyk bzyk ze słoika. Czekało ich jeszcze mnóstwo sprzątania, ale byli bardzo zadowoleni. Jeden rycerz z bajki mógł im pozazdrościć. Dzień ledwo się zaczął, a im już się udało uwolnić aż dwie osoby. To jest cała opowieść.
Podobała się bajeczka pod tytułem Pan Kuleczka. Prosimy o oklaski.